Drodzy Państwo, najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Życzę Państwu, aby te święta były takim prawdziwym oderwaniem się od tego wszystkiego, z czym do tej pory nie mogliśmy sobie poradzić, aby razem z tą pierwszą gwiazdką zabłysło to szczęście, które tak jak iskra, to właśnie te nasze święta spowoduje sytuację, w której będziemy mieli wielką radość i wielką satysfakcję. Od czegoś trzeba zacząć, zawsze można zaczynać od nowa. I kiedy Bóg się rodzi, moc struchleje. Jaka moc? Ta zła moc. A więc niech ta moc zła struchleje, a my, żebyśmy mogli rozpocząć cudowne życie od tej chwili, która połączy nas wszystkich wspaniałą miłością, troską, taką, która spowoduje, że będziemy dbać nie tylko o siebie, ale o wszystkich i o wszystko to, co czyni nas szczęśliwymi i sprawia nam jak największą satysfakcję. Zdrowych, pogodnych i dobrych świąt od Zbyszka Nowaka i od całego zespołu i od tych wszystkich, którzy łączą się z nami w tej chwili.